Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku o wczorajszej wizycie Wołodymyra Zełenskiego w Warszawie, spotkaniach z prezydentem, premierem, głośnym wywiadzie, którego dla części mediów głównego nurtu udzielił właśnie Zełenski, kontrowersyjnych wypowiedziach, które spora część sceny politycznej odebrała jako ingerencję w kampanię wyborczą, w kampanię prezydencką w Polsce, ale także chciałbym poruszyć temat, który no, jest zbywany przez media głównego nurtu, a mianowicie uchwały, która została kilka dni przed wizytą Zełenskiego w Warszawie podpisa- podjęta przez Wierchowną Radę, czyli jednoizbowy parlament ukraiński. Bardzo istotną, bardzo znamienną, ponieważ wielu polityków w Polsce uważa, że obecnie nie powinno się eksponować kwestii pamięci o rzezi wołyńskiej, o ukraińskim ludobójstwie na Polakach i też innych narodowościach, ponieważ Ukraina prowadzi wojnę i to nie jest dobry czas, żeby rozmawiać na temat historii. Natomiast okazuje się, że dla Ukraińców jest to bardzo dobry czas, żeby rozmawiać o historii, nawet o zbrodniach, nawet o ludobójstwie, ale już nie na narodzie polskim. Tak, szanowni państwo, dziewiątego stycznia bieżącego roku parlament ukraiński podjął uchwałę o ludobójstwie Czerkiesów. Tak, szanowni państwo, została taka uchwała podjęta, a zatem w, trak- w trakcie trwającej wojny parlament ukraiński zajmuje się kwestiami zbrodni na narodzie czerkieskim, które były popełnione w osiemnastym i dziewiętnastym wieku. Jak to się dzieje, że w tym samym czasie blokowane są ekshumacje polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa? Jak to się dzieje, że nie ma cmentarzy, nie ma ekshumacji, nie ma zadośćuczynienia, a Wołodymyr Zełenski na pytanie o ekshumację ofiar rzezi wołyńskiej na konferencji prasowej dopytuje się, czy to na pewno pytanie do niego. Jak to się dzieje i skąd się bierze ta uległość i skąd się bierze ta niewiedza i ignorancja części, części polityków w Polsce. O tym w dzisiejszym odcinku. Ja Państwa serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału. Dziękuję za każdą postawioną kawę. Zachęcam do komentowania, do lajkowania i do udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzimy do głównego tematu.
piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Warszawie z oficjalną wizytą przybył Wołodymyr Zełenski, ukraiński polityk, którego kadencja prezydencka zgodnie z konstytucją Ukrainy upłynęła dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Warto mieć to na uwadze, warto mieć na uwadze także te spory konstytucyjne, które trwają na Ukrainie, czy wśród ukraińskich prawników i nie tylko zresztą ukraińskich. Ale nie, to nie o tym dzisiaj, nie o tym dzisiaj program. Program jest o polityce państwa polskiego, polityce uległej, polityce bezwarunkowej. I przyznaje to sam premier Rzeczypospolitej Polskiej, cytowany między innymi przez Polską Agencję Prasową. Tak, szanowni państwo, premier Donald Tusk oprócz słów o, o tym, że nie pozwoli, aby, cytuję, w Polsce wykorzystywano dramatyczną historię w jakichś politycznych grach, koniec cytatu, powiedział, że będzie zabiegał podczas polskiej prezydencji w Unii Europejskiej o to, aby przełamać, przełamać impas w sprawie akcesji Ukrainy do, do Unii Europejskiej. I ważne jest to, w jaki sposób sformułował ten program, ten, tę strategię, którą ma realizować Polska. Pytanie, czy będzie to strategia polskiej racji stanu. No ale o tym może za chwilę. Premier Donald Tusk powiedział, cytuję: będziemy pracowali wspólnie z Ukrainą i naszymi partnerami europejskimi i to bezwarunkowo nad przyspieszeniem, tak jak to tylko możliwe, procesu akcesyjnego. Koniec cytatu. No i cóż, mamy expressis verbis, mamy powiedziane absolutnie wprost, że Polska będzie zabiegać bezwarunkowo o akcesję Ukrainy do Unii Europejskiej. Bez stawiania jakichkolwiek żądań, bez stawiania jakichkolwiek warunków, bez realizacji jakichkolwiek swoich interesów na planie pierwszym, stawiania tych interesów na, na planie pierwszym, ma bezwarunkowo Polska zabiegać o przystąpienie Ukrainy do Unii Europejskiej, nie stawiając żadnej tamy dla zalewu polskiego i europejskiego rynku ukraińską żywnością, produktami przemysłu rolno-spożywczego i tak dalej, i tak dalej. Mamy do czynienia z absolutną kapitulacją decydentów w Warszawie przed żądaniami ukraińskimi, jeżeli chodzi o wspieranie ich, jeżeli chodzi o członkostwo w Unii Europejskiej. No, w mojej ocenie jest to absolutnie sprzeczne z polskim interesem narodowym. To oznacza potężne problemy, czy zapowiedź potężnych problemów dla polskiego transportu, dla polskich przewoźników, dla polskich rolników, dla polskich konsumentów. To są potężne problemy, bo jeżeli ma być to robione wszystko bezwarunkowo, to oznacza, że te wszystkie normy, te wszystkie pułapy, które wyśrubowane, które musiała spełnić między innymi Polska, starając się o akcesję do Unii Europejskiej, nie będą obowiązywać Ukrainy. Ma być to przyspieszona ścieżka. No ewidentnie przebija to wszystko z wypowiedzi i premiera, i obecnego prezydenta, i wielu innych polityków, że ma być to przyspieszona ścieżka tej akcesji Ukrainy. No, pomijam jakby kwestię, w jakich granicach Ukraina miałaby przystąpić do Unii Europejskiej, ponieważ nawet politycy ukraińscy jasno przyznają, że odzyskanie Krymu i Donbasu to przerasta jakiekolwiek możliwości na dziś państwa ukraińskiego. Pytanie, jak będzie to wyglądać po zamrożeniu konfliktu, zawieszeniu, po rozejmie, być może po traktacie pokojowym. Tego nie wiemy, jak się ta wojna zakończy, czy właśnie będzie miała, jaką formę prawną będzie miało zakończenie tej, tej wojny. Sam Donald Trump zresztą też, jego otoczenie mówiło wielokrotnie o zamrożeniu konfliktu, o zakończeniu, to na przemian. Zobaczymy w każdym razie po, już po inauguracji, już niedługo po inauguracji Donalda Trumpa, jakie zostaną podjęte, podjęte konkretne decyzje na arenie międzynarodowej. Natomiast też musimy sobie zdawać sprawę, że Polska jak dotąd nie uzyskała kompletnie nic, kompletnie nic, jeżeli chodzi o relacje z Ukrainą, chociażby jeśli, jeśli chodzi o politykę historyczną, jeżeli chodzi o pamięć najbardziej bestialsko pomordowanych Polaków. No bo ludobójstwo na Wołyniu było to najokrutniejsze ludobójstwo w historii narodu polskiego dokonane, dokonane na naszym narodzie i trzeba o tym pamiętać, nie wolno o tym nigdy zapomnieć. No ale pamiętajmy, że naród, który nie pamięta o swojej historii, który nie szanuje swojej historii, który nie szanuje zarówno ofiar, jak i, jak i bohaterów swojej historii, no nie zasługuje tak naprawdę na szacunek. I nie da się budować wzajemnych relacji w stosunkach międzynarodowych na kłamstwie, na zacieraniu pamięci. Nie da się budować relacji dobrosąsiedzkich na zamiataniu pod przysłowiowy dywan spraw niewygodnych. Tak się nie da. To prędzej czy później wyjdzie i musimy sobie zdawać sprawę, że taka uległość w stosunku do społeczeństwa o mentalności postsowieckiej, bo tutaj trzeba nazywać rzeczy po imieniu, jest traktowana po tamtej stronie. Jest traktowana w Kijowie, we Lwowie, w innych miastach Ukrainy po prostu jako żenująca słabość, jako jako żenująca naiwność i którą należy wykorzystać, wykorzystać do cna. I tak traktują to Ukraińcy. Zresztą wielokrotnie już mówiłem o tym Państwu, pokazywałem także publikacje, które się pojawiały w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat, które wskazują na to, że strona ukraińska po prostu w wielu aspektach nie szanuje strony polskiej właśnie przez takie uległe, bezwarunkowe zachowania. Natomiast premier Donald Tusk wyraził gotowość do zorganizowania przez Polskę kolejnej edycji szczytu poświęconego odbudowie Ukrainy. W tym roku taka konferencja odbywa się w Rzymie. W poprzednich latach miała miejsce w Berlinie, w Londynie i w szwajcarskim Lugano. Ja tylko przypomnę, że ta słynna konferencja w szwajcarskim Lugano zakończyła się tym, że Polsce przyznano taką perspektywę odbudowy Donbasu po zakończeniu wojny, co oczywiście budzi dzisiaj śmiech, no, taki uśmiech politowania wręcz, jak można być tak naiwnym, gdzie te lukratywne kontrakty miały mieć firmy amerykańskie, firmy niemiecce, niemieckie, a Polsce przyznano właśnie Donbas, który no, w dającej się przewidzieć perspektywie nie ma najmniejszych szans na to, aby powrócić do, do Ukrainy. Więc tutaj też to pokazuje, w jaki sposób strona ukraińska traktuje Polskę. Moim zdaniem to jest wielka naiwność premiera Tuska, całego tego establishmentu politycznego trzeciej Rzeczpospolitej, że wierzą w to, że Polsce przypadną jakiekolwiek lukratywne kontakty, kontrakty związane z odbudową Ukrainy i że to właśnie polskie firmy będą tutaj w jakiś sposób predestynowane do, do objęcia tych, tych kontraktów. Też warto zwrócić uwagę, że Donald Tusk próbuje próbuje się wpasować w pewną narrację narzucaną przez Donalda Trumpa, jeszcze prezydenta elekta, mówiąc o tym, że Europa musi wziąć odpowiedzialność za, za własne bezpieczeństwo, osiągnąć ten próg dwóch procent P K B wydatków na obronność i tak dalej. Natomiast no, tak naprawdę żadnych realnych instrumentów ku temu sam Donald Tusk po prostu nie posiada i też warto to zwrócić na to uwagę. Natomiast jeżeli chodzi o samą, samą wizytę Zełenskiego, tak jak powiedziałem, nie będę wnikał, czy jest to polityk, który ma kompetencje do tego, ma legitymizację do swoich działań jako prezydent Ukrainy, bo to jest kwestia sporu konstytucyjnego. Natomiast też trzeba wziąć pod uwagę, zawsze, zawsze patrzeć przez tę perspektywę na wszystkie umowy, które są zawierane przez rząd w Warszawie właśnie z Wołodymyrem, Wołodymyrem Zełenskim, tak jak ta umowa z lipca ubiegłego roku o wsparciu, o wspieraniu Ukrainy, która powinna być zgodnie z konstytucją ratyfikowana przez parlament polski, nie była, została podpisana przez Zełenskiego już po zakończeniu formalnie tego, tego okresu sprawowania urzędu prezydenta zgodnie z konstytucją Ukrainy i tak dalej, i tak dalej. To niewątpliwie ma znaczenie, będzie miało to znaczenie w dłuższej, w dłuższej perspektywie. Natomiast jeżeli chodzi o wspólną konferencję Donalda Tuska i Zełenskiego w sprawie bezpieczeństwa, to tam właściwie starano się zarysować taką wizję poradzenia sobie z Rosją, że tak to, że tak to ujmę, bez względu na to, jaką politykę będzie realizował Donald Trump. No, widać tutaj, że obaj politycy znaleźli się w bardzo niekomfortowej sytuacji i tak naprawdę trudno im przewidywać, co się tutaj dalej wydarzy. I moim zdaniem tego, te wszystkie deklaracje i Zełenskiego, i Tuska nie mają większego znaczenia. No, brutalna geopolityczna prawda jest taka, że o zakończeniu wojny na Ukrainie nie będzie decydować ani rząd w Warszawie, ani rząd w Kijowie. Będą decydować decydenci w Waszyngtonie i w Moskwie. Tak to, tak to nastąpi, taka jest polityka mocarstw, wielokrotnie opisywana szeroko na łamach podręczników geopolityki, podręczników teorii stosunków międzynarodowych spod znaku realizmu, realizmu politycznego, do czego Państwa zresztą serdecznie za każdym razem zachęcam do sięgania po klasykę realizmu politycznego od Hansa Morgenthaua po Johna Mearsheimera i klasyków oczywiście geopolityki. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię polskiego interesu, to warto tutaj wrócić do tego wątku, który już poruszyłem, czyli tego, że Donald Tusk podkreślił, podkreślił wyłączenie ludobójstwa dokonanego przez Ukraińców na Wołyniu z tej debaty strategicznej z Ukrainą. Powiedział, tak jak już zacytowałem, wyraźnie, że nie może być to warunek wsparcia dla Ukrainy, z upamiętnienie, upamięt-, że o, upamiętnienie ofiar ludobójstwa na Wołyniu nie może być warunkiem wsparcia dla Ukrainy i że premier Tusk nie pozwoli, aby było to wykorzystywane, cytuję, w jakichś politycznych grach. No i mamy do czynienia z absolutną, moim zdaniem, kapitulacją z, po-, z polskiego interesu narodowego, z wykluczeniem z debaty polsko-ukraińskiej fundamentu, czyli prawdy. Nie da się budować niczego na kłamstwie w relacjach wzajemnych. Wystarczy spojrzeć, w jaki sposób strona rosyjska podeszła do kwestii zbrodni katyńskiej. Przypomnę tylko, że prezydent Federacji Rosyjskiej o, przeprosił za, za te zbrodnie. Strona rosyjska y, godnie upamiętniła cmentarz w Katyniu. On, już wystarczy spojrzeć, jak wygląda mauzoleum katyńskie, jak wygląda cały cmentarz, jak jest zadbany. Co więcej, strona rosyjska wyraźnie podkreśliła, kto jest odpowiedzialny za te zbrodnie. Nie było zamiatania pod dywan już po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym tego, kto dokonał tego, tej, tej zbrodni. Spora część archiwów została stronie polskiej przekazana. I to jest, i tutaj mamy ogromną różnicę, mamy ogromną dysproporcję tego, w jaki sposób zachowuje się strona ukraińska. Prezydent Wołodymyr Zełenski pytany na konferencji po spotkaniu z prezydentem Andrzejem Dudą o kwestię ekshumacji. Właściwie udawał zdziwionego, że to jest w ogóle pytanie do niego. No to jest tak naprawdę pokazywanie, okazywanie braku szacunku i wobec prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej jako urzędu, i wobec dziennikarzy, i wobec Polaków, wszystkich, całego narodu polskiego. Mamy do czynienia z sytuacją kuriozalną, w której Ukraina nie tylko nie przyznaje się do, do tego dziedzictwa krwawego swojego, nie padło nigdy słowo przepraszam ze strony najważniejszych urzędników państwa ukraińskiego. Co więcej, są blokowane ekshumacje w sytuacji, kiedy są prowadzone cały czas ekshumacje żołnierzy Wehrmachtu, a brutalnie pomordowani Polacy czekają cały czas właśnie na ekshumację, na stworzenie cmentarzy, na godne upamiętnienie, na pomniki. Już nie mówię w tym momencie nawet o zadośćuczynieniu, bo to też powinno oczywiście być przedmiotem rozmów. Natomiast mamy do czynienia z bardzo niebezpieczną narracją w Polsce, która przez ostatnie trzy lata przyjęła się w mainstreamie, czyli w tym głównym nurcie medialnym, politycznym i eksperckim, wśród dyżurnych ekspertów, który mówi, to ta narracja mówiła, ludzie stosujący tę narrację mówili w taki sposób. Nie podejmujmy teraz tego tematu, ponieważ Ukraina prowadzi, cytuję, wojnę pełnoskalową i walczy o swoje być albo nie być, walczy o swoje przetrwanie. Pomijam absurd w ogóle tego używania tego określenia wojna pełnoskalowa w sytuacji, kiedy nie są od samego początku atakowane ośrodki kierowania państwem ukraińskim. Nie jest bombardowana kancelaria prezydenta Ukrainy, nie jest bombardowana Wierchowna Rada, nie są bombardowane dowództwa ukraińskie czołowe i tak dalej, i tak dalej. Sytua- jak można mówić o wojnie pełnoskalowej, kiedy ani jedna strategiczna linia zaopatrzenia Ukrainy w sprzęt, w broń, w inne środki nie została zbombardowana, mimo iż Rosjanie przecież mają takie możliwości i ostrzał jest prowadzony w różne miejsca, ale ani jedna strategiczna linia zaopatrzenia Ukrainy nie została zniszczona. Szerokim strumieniem setki tysięcy ton sprzętu, czołgów, wozów bojowych, setki milionów y, y, sztuk amunicji różnego kalibru y, co, co tydzień płynie, je, wjeżdża do, do, do Ukrainy, tak? Głównie przez Polskę oczywiście. Po stronie ukraińskiej wszelkiego rodzaju linie kolejowe, lotniska, huby przeładunkowe, prawda, gdzie odbywa się cała redystrybucja tego sprzętu, są nietknięte. Tego, tego Rosjanie atakują. To nie jest wojna pełnoskalowa w takim ścisłym znaczeniu wojskowym, w ścisłym znaczeniu geostrategicznym i warto o tym pamiętać. Bezpośrednie działania wojenne toczą się na stosunkowo niewielkim terytorium Ukrainy i też warto mieć to na uwadze. Natomiast i dlatego ta narracja się po prostu nie klei, mówiąc o tym, że tutaj Ukraina walczy, prawda, i tak dalej, podczas gdy prezydent Zełenski przyjmuje gości z całego świata w Kijowie, prawda, w sposób nieskrępowany. No, wystarczy sobie przypomnieć obrazy historyczne z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Czy Ignacy Mościcki byłby w stanie, pan prezydent Ignacy Mościcki byłby w stanie na Zamku Królewskim przyjmować delegacje z Anglii, Francji, z innych krajów w bombardowanej Warszawie? No, to była wtedy wojna pełnoskalowa. Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego, wrzesień, październik tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kampania polska w okresie drugiej wojny światowej. Natomiast tutaj mamy taką dziwną narrację. Z jednej strony mówi się o tym, że Ukraina walczy, więc nie może podejmować rzekomo tematu ludobójstwa, nie może się rozliczać, no bo ma ważniejsze sprawy na głowie, bo przecież, prawda, tutaj się broni. Natomiast okazuje się, że to zupełnie nie przeszkadza, tocząca się na Ukrainie wojna, kompletnie nie przeszkadza Wierchownej Radzie, czyli jednoizbowemu parlamentowi Ukrainy w zajmowaniu się upamiętnieniem ludobójstwa, tylko że nie ludobójstwa na narodzie polskim. Tak, szanowni państwo, nie przesłyszeliście się. Wierchowna Rada, jednoizbowy parlament Ukrainy, czyli Rada Najwyższa, w dniu dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku przyjęła postanowienie, przyjęła uchwałę w sprawie uznania ludobójstwa ludności czerkieskiej. Ludności czerkieskiej. Dokument poparło dwustu trzydziestu dwóch ukraińskich parlamentarzystów. No jest to wręcz niebywałe. Jest to wręcz niebywałe i to się odbyło, szanowni państwo, sześć dni przed wizytą Wołodymyra Zełenskiego w Warszawie, gdzie nie było czasu na omawianie godnego upamiętnienia ukraińskiego ludobójstwa na narodzie polskim. To się w głowie nie mieści. To się w głowie nie mieści. Rzekomo pogrążona w jakiejś rzekomej pełnoskalowej wojnie Ukraina ma czas na podejmowanie uchwał w sprawie, no, w sprawie uznania, cytuję, ludobójstwa ludności czerkieskiej, koniec cytatu, a nie ma czasu, aby zająć się kwestią ekshumacji ofiar, polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa. No to, to jest, to, to jest policzek dla państwa polskiego, to jest policzek dla narodu polskiego. To jest pokazanie, jak naprawdę traktują Ukraińcy Polaków, jaki jest stosunek polityków ukraińskich, decydentów ukraińskich do narodu polskiego, do naszej wrażliwości historycznej, do naszej pamięci historycznej. I oczywiście można tutaj zadać pytanie, czy termin ludobójstwo, zresztą stworzony przez polskiego prawnika Rafała Lemkina, w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku na, na, na tym doświadczeniu, tragicznym doświadczeniu ludobójstw dokonywanych w okresie drugiej wojny światowej. Pytanie, czy ten termin można sobie tak swobodnie przenosić w przeszłość, w różne okoliczności historyczne, społeczne, społeczno-polityczne w, prze-, w poprzednich, w poprzednich wiekach, na przykład właśnie do wieku osiemnastego. Jeżeli tak, no to można byłoby go swobodnie stosować wobec wielu, wielu państw, łącznie nawet ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki, bo przecież chodziłoby tutaj o eksterminację ludności rdzennej, o także politykę brytyjską, francuską i tak dalej, i tak dalej. To, to jest pytanie, czy w ogóle ta, taka swoboda w przenoszeniu dwudziestowiecznego terminu w, właśnie w wieki poprzednie ma sens i w ogóle znalazłaby jakieś szersze poparcie międzynarodowe. No ale jeśli już miało, byłaby to pewna praktyka powszechna, to pytanie o tę zagładę Czerkiesów w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt trzy do tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery, jak przynajmniej brzmi uchwała Rady Najwyższej Ukrainy, no to jeżeli idąc tym tropem, że tak powiem, nazywania takiej zagłady czy różnego rodzaju zbrodni na grupach etnicznych, to pytanie, czy nie, nie należy zacząć mówić o pierwszym i drugim ukraińskim ludobójstwie na narodzie polskim. Jeżeli okres drugiej wojny światowej i okres tuż powojenny to okres ludobójstwa nazywanego tak w uproszczeniu rzezią wołyńską, no to warto też sięgnąć do historii. Jeżeli już mówimy o osiemnastym wieku, tutaj widać, że Rada Najwyższa Ukrainy lubi się odwoływać do osiemnastego wieku, no to trzeba wspomnieć o roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym i o tak zwanej Koliszczyźnie, czyli o masowej rzezi dokonywanej przez ukraińskich chłopów na szlachcie polskiej, ale także na ludności żydowskiej. Warto o tym również przypomnieć. Liczbę ofiar właśnie tego, no pytanie, czy nie ludobójstwa, szacuje się na między sto a dwieście tysięcy brutalnie pomordowanych. A może warto rozpocząć badania archeologiczne, chociażby z udziałem także archeologów na przykład z Izraela, z Rosji, na Ukrainie prawobrzeżnej, tam gdzie, tam gdzie właśnie doszło do masowych mordów na Polakach, Żydach, na duchowieństwie rzymskokatolickim, ale także na duchowieństwie unickim. No, to oczywiście, to oczywiście jest problem bardzo złożony. Zresztą nie chcę tutaj wnikać w historię Czerkiesów i tego też jak się zapisali w historii Polski. Wystarczy przywołać ten słynny obraz Ten słynny obraz Wojciecha Kossaka, Czerkiesi na krakowskim Przedmieściu i tak dalej. Nie, i nie chcę tutaj wnikać w historię tego muzułmańskiego narodu z Kaukazu Południowo-Zachodniego, natomiast no ewidentnie ta uchwała Rady Najwyższej Ukrainy wpisuje się w pewną politykę antyrosyjską, podobnie zresztą jak uchwała gru-, gruzińska z dwa tysiące jedenastego roku. Te dwa kraje uznają, używają tego określenia ludobójstwo Czerkiesów czy ludobójstwo ludności czerkieskiej. No ale też warto, warto pamiętać o tym, że jest to też element polityki przeciwko państwu polskiemu. To jest takie danie psztyczka w nos, no dosyć mocnego politykom w Polsce, pokazanie, zobaczcie, możemy was otwarcie lekceważyć, możemy lekceważyć polską pamięć, polską wrażliwość historyczną, pamięć o y, ponad, grubo ponad stu tysiącach brutalnie pomordowanych na Wołyniu Polakach, a możemy tutaj zajmować się y, zbrodniami na Czerkiesach w osiemnastym i dziewiętnastym wieku. I co nam zrobicie? No niestety uległa polityka państwa polskiego i bezwarunkowa polityka zarówno poprzedniego rządu, jak i obecnego doprowadziła do takiego stanu rzeczy. Dziękuję Państwu za uwagę.